Chcielibyśmy przede wszystkim zahamować to wariactwo, żeby w, żebyśmy w Polsce mogli żyć po swojemu, współpracować z Unią Europejską, ale też trochę na własnych zasadach.
Jesteśmy pracownikami Grupy Azoty, e, który Zielony Ład e, zabija rolnictwo, rolnictwo nie kupuje naszego, naszych nawozów. E, no i uważamy, że to wszystko powinno pójść e, w odstawkę, bo to niszczy nasz przemysł, e, nasze rolnictwo, e, no i nie wiemy, co dalej z nami będzie.
To nie tylko rolnicy, pan, ja, wszyscy będziemy odpowiadać i ponosić koszty. Do kosza!
Jak nie będą mieli co włożyć do gara, to im dopiero dojdzie do głowy, o co tutaj chodzi. A druga sprawa, jeżeli my wejdziemy do euro, to będzie po nas. Jeżeli kraj nie ma własnej waluty, to nie jest krajem.
Otóż uważam, że się Unii zebrało przez te dwadzieścia lat maksymalnej ingerencji w nasze, w nasze sprawy. Skolonizowano nas ekonomicznie, politycznie, kulturowo. W zasadzie, jak pan doskonale wie, żadna ustawa nie może przejść w sytuacji, kiedy nie jest badanie przez komisje sejmowe, czy jest to zgodne z prawem unijnym.
Jako nauczyciele musimy ludzi uczyć myślenia, wolności, odpowiedzialności, a ja głęboko się nie zgadzam z tym, co się dzisiaj dzieje. Moja osobista refleksja jest taka, że po paru latach wróciłam do książki George'a Orwell, Orwella, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Proszę pana, jak ja czytam tą książkę, to wydaje mi się, że widzę ilustrację do tego, co się dzieje.
Ten powiew wolności jakoś tam gaśnie.
Teraz, tak? Dlaczego?
Tak myślę, wie pan, że za dużo nam się narzuca literą. Wolności ducha nie ma.
Takie narzucanie nam prawa, które w, w naszym kraju akurat jest nierozsądne. To są zmiany no we wszystkim, w oświacie, w energetyce, w budownictwie, które idą za daleko naszym zdaniem.
Niszczysz planetę, biorę samochód twój na lawetę.
Wydarłem się?
Narzuca na nas to Unia Europejska, tak? Także ktokolwiek nie jest przy władzy, to i tak się podporządkowują Unii Europejskiej, to co nam nakaże Bruksela. Tyle.
Trzeba dać jakiś odpór tej chorej ideologii unijnej, tak? No z tym się nie da dalej żyć. Stąd te protesty nasze się właśnie wzięły.
A nie ma pan wrażenia, że był czas na protesty, ale parę lat temu, a teraz już jest za późno?
Yy, Wie pan co, ta polityka jest kontynuowana nie najlepsza cały czas i to bez względu na to, kto rządził, a efekty właśnie tej polityki widzimy właśnie teraz w tym momencie.
Ma pan jakieś nadzieję, że to się zmieni?
Yy, Proszę pana, no gdyby nie mieliśmy, gdybyśmy nie mieli tej nadziei, to by też tutaj nas nie było. Także myślę, że coś na pewno się zmieni. Nasze protesty coś muszą dać, bo inaczej na pewno nie będzie w naszym kraju dobrze.
Wcześniej czy później Europa otrząśnie się i ten Zielony Ład zostanie cofnięty. Oczywiście trzeba dbać o, o środowisko, ale to musi być zrównoważone i ludzie muszą być w tym wszystkim najważniejsi.
Solidarność! Solidarność! Solidarność!